No właśnie, to jest dobre pytanie.
Nie wiem, chyba tak.
No właśnie, może.
Może kurde jeden z nas się powinien nauczyć tą CZ-ką napieprzać, chociaż nie, już teraz to bez sensu.
Ja mogę. Dobra, już proszę ten. Jeszcze jeden musi nacisnąć u nich. Tylko żeby ogarnęli, nie? Żeby wiedzieli. Jeszcze co chodzi, nie?
Kurwa no. Co za młotki.
Klikać to
Wiesz co, następnym razem chyba trzeba będzie ustawić, że ma tylko dwóch nacisnąć ready, bo widzę, że to jest za bardzo skomplikowane. O.
dla nich, no oni wiedzą tylko, co to jest Kronus i myszka. Podłączyć Kronusa i myszkę to potrafią.
O. Dobra, od Alfy.
To już
Dobra, jedziemy, panie.
od alfy. To ja mogę. A dobra, nie będę.
Jedziemy.
Dobra, dawaj chłopaki. Lecimy. Ja już zdążyłem się w sumie ten trochę tak bardziej.
Jeszcze żadnego tam nie ma.
Nie ma, przejmujemy.
Jest tam jeden z tyłu za czołgiem gdzieś.
Dawaj mecz, monitor, pójdziemy na ten. A nie, dobra, zostaniemy.
Dobra, cię? Jedziemy?
Aj, ściągnął mnie. Kurwa, ściągnął mnie. Jest tu przy kontenerze, Moskito. Będzie biegł do kierunku. Ja się na tobie zrespię. Daj mi respa. Dobra, ja się na tobie zrespię. No.
A mogę wam teraz tak jakby pomóc zaatakować? Czy?
Tak, ja już biegnę na Charlie.
Dobra, ja wam pomogę. Na
Ja zostaję
Ja biegnę na Charlie.
Charlie, a leci na alfę, dobra.
na B.
Pomóż mi na Charlie.
Ja dołu pilnuję. Jednego mam. Jeszcze jeden na górze jest, panowie. Będzie wbiegał. Na górze od.
Będą szły za.
Aj, dwóch idzie od strony Alfy. Dwóch. Dwóch od strony Alfy. Dobra, jeszcze kogoś respię na zjazd.
Weszli mi na dole pięciu. Znaczy pięciu, no dwóch.
Pięciu.
Dwóch na dole jest pode mną. Rotuj już jeden może, co?
Nie, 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 po co?
A dobra.
Trzymamy, trzymamy.
Nie, dobra.
No mówię ci, no a u nas...
No, ping, ping. Dobra, ja ty pilnuj tu,
Trzymamy, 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 trzymamy. Ja patrzę na piwnicę na dole.
Ja patrzę na górę na ten.
Idą.
Piwnice idą, czy ten? Mam jednego. Dymne rzucili. Uważajcie, będą myślę wchodzić.
Ekstra.
Jeszcze jeden tam idzie do ciebie. Chłony, uważaj.
Dwóch na brawo idzie. Już jeden na alfę może, co?
Ja pójdę na Alfę.
Dobra, ja lecę na alfę.
Ja pójdę sam, Tomek. Zostańcie na brawo.
Dobra, okej.
I na mnie możecie się zrespić, jeżeli ten, Andrew.
Na mnie ktoś, na mnie kwolny, na mnie kwolny.
Dobra, oni tam chyba...
Jest jeszcze jeden został.
Na mnie.
Z tyłu, B.
Dobra, już na alfę się respcie. Jeden na Charlie jeszcze.
Dobra.
Moskit, gdzie ty idziesz?
Zabili się sami.
Spokojnie, tutaj, tutaj chodź.
Bierzemy, bierzemy.
Tak, zróbmy to.
Zabili się chyba sami.
Ja tutaj sam zostałem na Charlie, ale dobra, skoro macie brawo, to okej. Na Charlie jest chyba z czterech tam, myślę. Także spoko.
Trzymamy, trzymamy to. Tak, w czołgu.
W tunelu jest jeden, będzie obiegał chyba na alfę, tak mi się wydaje.
Tak, tak, po prawo będzie obiegał na B.
Mam jednego na alfie.
Tam poleciał jeden do B z tyłu. Ekstra. Dwie flagi mają.
A, ściągnęli mnie na Charlie. W kanałach są.
Ja już idę na A.
Jeden ma mało, jeden ma mało. Możecie na Charlie uderzyć, bo tam jest jeden na Charlie. Także to. Dobra, spoko.
Aj kurwa, ale mnie wypłacił.
O kurwa.
W trójce, kanale w trójce.
Na górze jest, na górze.
Tak, na A jest też jeden przy czołgu, przez okno patrzy.
Dobra, zabili się. Dawać na Charlie, spróbujemy dalej. Mam jednego. Ma mało, ma mało, dawaj go.
Mam dwóch.
Ja idę na A, czy bierzecie wy to tamto?
Nie, nie, zostań, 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 zostań.
Nie, nie, nie. Ja cofnę na brawo.
Dwóch idzie na brawo.
To ja rotuję na alfę.
Dobra, ja...
Ja rotuję na alfę, spokojnie. Tak.
Jeden na alfę będzie. Uważajcie, od rur.
A chuja. Dwóch jest na alfie. Zostań na alfie i zostań na Charlie. Moskito, ja się tam zrespię. Ja już się zrespię na tobie. Już się na tobie. Daj mi respa, respa, respa.
Czołgi.
Dobra.
Czołgi jest jeden. Na czołgach na brawo jest jeden. Od lewej strony.
O kurwa.
Jest przy jedynce, przy schodach, przy jedynce, przy tym. Dobra, niech jeden z was już biegnie na alfę, a my się zrespimy na tym.
Aha, dobra, bo ja tu na Charlie stoję. No dobra, dobra, to wiecie co, ja tu jestem. Dobra, ja tutaj jestem ustawiony moskit tak, żeby ten. Także...
Dobra, ja stanę z jednej strony, to z drugiej wolny, nie?
Nie, nie, nie.
Ja patrzę na prawe.
Ja tutaj tak stanąłem.
Mam ich. A, dwóch mam, kurde, jeszcze jedno. Musicie na Charlie zróbcie Charlie, bo oni tutaj jest trzech na tym. Trzech jest na alfie.
No wchodzić, wchodzić, jednego zabiję.
Panowie, szybko dawajcie, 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 dawajcie.
Ja się cofnę już na brawo, okej?
Dobra.
Tak.
Dymne, pamiętajcie, jak będziecie wchodzić, nie?
Brawo biorą, cofnij się na brawo, Tomek, cofnij się na brawo.
No nie wiem, nic nie weszło teraz. Na brawo jest.
Dobra, ja idę na alfę, na mnie niech ktoś się zrespi. I na moskicie wtedy jeden, i na moskicie jeden. A dwóch na mnie, dwóch na mnie, jeden na moskicie, bo atakujemy flagę teraz.
Mamy brawo, jak coś przejęliśmy z Venomem.
Na prawo z tyłu dwóch jest.
Aj, na alfie też jeden był, zostałem gdzieś tu.
Dobra.
Aj, prawie, kurczę, dwóch zabiłem na tym brawo. Trzech na brawo jest jak coś, trzech na brawo. Jak coś. No trzech na brawo, podnieśli się, trzech na brawo jest.
A, podniesie się, dobra, tylko ja robię ja robię alfę na mnie, bo tu jest randomowy, a wy zostańcie w tym.
Czterech na brawo. Oni na brawo będą uderzać, znaczy na Charlie będą uderzać, więc przygotujcie się raczej.
Ekstra, mamy go, pięknie. Ja cię kwolny ten, do naszej bandy muszę tutaj ten zwerbować.
<laughs>
Bo podoba mi się, jak grasz, wiesz?
Zginąłem. Po lewej stronie jest.
A, jeszcze jeden, jeszcze, aj, uciekłeś mi tu.
Po lewej stronie.
Kurwa, jeszcze jeden.
A i mogłeś respa dać. Dobra. Brawo dawaj może. Co Moskit brawo może? Bo Alfę przejmie raczej. Dobra, ja się zrespię na tobie i biegniemy w trójkę na brawo. Będą weź się zresp na Alfie może.
No.
A, już jest na czołgach bocz tylnych, na czołgach tylnych na brawo.
No, na tylnych, no.
Aj, kurwa. Nie wiem, gdzie, skądś to dostałem.
Nie, dobra, nie mogę się pojedynkować takie to.
Dobra, dobra, ale nie na nas, panowie, rosowo, kurwa, no.
Na brawo. Na brawo 5, na brawo 5.
Po co na nas się respicie?
I ja, zostajecie tam? Ja idę na C wtedy. Czy jest zostać u siebie?
Dobra, idźcie.
Idziemy we trzech.
Nie, nie, idźcie, idźcie, idźcie na brawo, ja... No.
No, przejmujemy. No.
O kurwa, masz go?
Na mnie, na mnie. No jest, jest.
Dobra, dawaj, uderzamy na Charlie.
Jestem już. Biorę.
Chuj, ja nie zdążyłem dobiec. Dobra, bierz to Charlie, jeszcze na tobie zrespię, oni pobiegli na Alfę.
Już idzie alfa. Tak. Idziemy na B?
Ja jestem na Alfie.
A jesteś, bierzecie alfę?
Tak, ja biorę Alfę.
Jeszcze jeden po prawej, po prawej twojej.
Dobra.
Mam trzech tutaj, dobra. Ekstra, ekstra. Kurde, mówię ci. Transfer robimy już. Akurat jest okienko transferowe otwarte, także tutaj transfer robimy.
<laughs>
<laughs>
Nie ma
Jest u mnie. Kurwa mgła. Masz. Ładnie. Też.
Gdzie był z Alfy ktoś zszedł? Dobra, wy się zrespcie na Alfie. Ktoś na Alfie, my na Charlie. Chodź tutaj, Joker, może.
Aj, jest za betonem na brawo, za betonem na brawo.
Zrespcie się na mnie na Charlie.
Gdzie, Andrew? Gdzie?
Jestem tutaj.
Ale tak, ale skąd on walił?
Zabity. Ja nie jestem z tobą.
Aha. Aha, kto tu ze mną jest wtedy? A, to Tomek.
Ja jestem.
Dobra, mamy to.
Na czołgach są.
Mam go, no.
Nie atakujmy, nie atakujmy, trzymajmy linię.
Nie, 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 spokojnie, ja tylko z czołgów strzelam.
Flankuję, flankuję, flankuję. Dobra, teraz możemy zaatakować Charlie.
Dobra, atakujemy.
Brawo.
Dawać we trzech. Witam Alfę, zaatakujcie.
No, Alfę nie, Alfę nie, brawo. Brawo, bo mamy bliżej. Ekstra.
Na moim trupie z tyłu jest.
Idę po ciebie.
Z tyłu na moim trupie jest jeszcze jeden. Ten Alan. Nie.
Dobra, leży.
Dobra, pięknie.
Ekstra. Elegancko. O.
Pięknie, panowie, pięknie. Ładnie.